Widzowie, po tym odcinku gwarantuję wam, że będziecie mainami dżungli, bo po prostu <laughs> patrzcie na to, Challenger 1400 LP, patrzcie na to KDA, patrzcie na to winratio i ja pierdzielę. To jest masakra, ten ziomek, naprawdę każda gierka to jest jakiś stompik kompletny. Oczywiście zdarzają się takie gierki jak 7-7 czy 3-7, bo się zdarza oczywiście każdemu, ale ja pierdzielę, no gościu, po prostu <laughs> stompik niezły i bardzo chciałbym nagrać jego Gravesa, ale niestety wszedł patch i nie mogę obejrzeć gierek z poprzedniego patcha, niestety nie mogę zobaczyć tej, nie wiem, gierki na przykład właśnie 12.1 Talia, tylko dzisiaj sobie zobaczymy po prostu gierkę z dzisiaj jego i widzowie, no to jest po prostu giga oro i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Więc tak, on będzie sobie grał tutaj Dianą i powiem wam, jak będzie miał jakąś dobrą gierkę Gravesem, no to też nagram oczywiście z tego odcinek, bo po prostu jego Graves zasługuje na uwagę. A teraz zobaczymy Dianę, na której też mu dobrze idzie. W sumie no na <laughs> każdym czempionie mu dobrze idzie, także tutaj nie ma oczywiście wyjątku. No i co, gra sobie Dianą, czerwony smajcik oczywiście. Kurczę, no ten czerwony smite meta to jest dalej aktualne. Runki jakie gra to pod Conquerora? Myślę, że w sumie takie standardowe na Dianę. Diana to dalej bardzo silny jungler, zostawił tutaj Wardzika i zmienił trinketa na czerwonego i idzie sobie na blue. Okej. <clears throat> I zobaczymy, co będzie robił, bo jak gra Gravesem, to on naprawdę <laughs> pojebane rzeczy robił i bardzo żałuję, że nie ma Gravesa, ale spoko. Diany jego nie widziałem, mam nadzieję, że również jest mega, mega pod oro, bo na przykład jak gra Gravesem, to on, nie wiem, farmi 9 farmy na minutę, 9-10 farmy, nie? 150, ma 150 farmy w 15 minucie, a i tak dużo gankuje, także nie wiem, czy Graves jest taki silny, czy on jest takim koksem, ale zobaczymy. Q na start, na Dianie i bierze sobie blue, będzie chciał topa gankować z tego co widzę, pasywką zaatakował jednocześnie blue i Grompa, to jest oczywiście znana taktyka na praktycznie każdym dżunglerze. Jeśli macie jakiegoś skilla obszarowego, to oczywiście blue i Grompa trzeba robić razem. <clears throat> I tutaj itemek z dżungli dobił Grompika, zesmajtował wcześniej. Wilki bardzo szybko się robi Dianą. Tak samo raptorki oczywiście. I tam Gravesik zdobył jakiegoś killa na midzie, bo było 1 za 1. Okej, spoko. Pozwólcie, że w sumie wyłączę ten jak to się nazywa, mgła wojny, żebyśmy widzieli dokładnie to, co widzi ten ziomeczek. On jest z Chin, to jest Bo, on ma taki nick, Bo, <laughs> po prostu. I naprawdę cieszę się, że właśnie jakieś nowi ludzie na Westie coś tam grają i właśnie swój playstyle prezentują. Bo kurde, no naprawdę mega działa. On ma 60, ile? 65% win ratio? Na tym Westie 1400 LP, więc naprawdę no nie można tego po prostu zignorować, widzowie. Trzeba zobaczyć, jak on gra i no coś tam skopiować jego taktyki, nie? Trzecia minuta, trzecia sekunda bodajże, z full clearował sobie. Okej, obaj dżunglerzy na topside byli, nie? Więc tutaj będzie walka o kraba, czerwony trinket zespotować, czy czegoś nie ma. Widzi akcję na midzie. On ma flesza. Możliwe, że się spodziewa tutaj Gravesa, ale Yasuo Gusuo. To raczej jest jakiś... O, właśnie, jest Gravesik. To jest jakiś gracz Yasuo. Jakoś go chyba kiedyś coś tam był synapsę można by było zobaczyć czy coś. Dobra, więc tak, leci sobie na krabika drugiego. Okej, ten pierwszy krab nie jest jeszcze zrobiony przez nikogo, prawda? Ale tak, zrobi sobie kraba, jaki będzie jego następny ruch? Na bocie nic się nie da zrobić, na midzie się cofnął i właśnie też się spodziewałem, że walnie recall. Okej, więc w sumie początek gry taki powiedzmy nawet standardowy w sumie, full clear od blue do góry, zrobił sobie kraba i cofka do bazy. Okej, standardzik. Dwa dagerki Dark Seal, jeszcze poteczka, nie wiem, czy on miał tą potkę wcześniej, kurczę, nie zauważyłem, ale nieistotne. Graves ma troszkę przewagi przez tego killa na Yasuo i co robi to samo, czyli farmi z bota na topa. <clears throat> Zrobi sobie grompa. Myślę, że po prostu wszystko zrobi, chyba że coś tam oczywiście będzie trzeba gdzieś pomóc, bo na midzie to naprawdę Yasuo totalną dominację robi i możliwe, że będzie grał dookoła mida. Nawet ładnego freeza zrobił Yasuo, ale Grejsik też oczywiście o tym wie i Yasuo nie sfrizujesz sobie. Grejsik przyszedł to odpuszować, a w tym czasie Diana specjalnie zrobił taki ruch, taki o, taki o, żeby nie był na wizji. Więc tak, są robione raptory i inwajduje wilki przeciwnika, chociaż właśnie na midzie, tak jak mówiłem, że chce coś tutaj porobić. Ma fleszyka. No, okej, dał po prostu E do minionka i Q w Ahri. Bardzo ładnie, free killek, spoko. Tam Graves chyba na bocie coś był, nie? O właśnie, przyszedł z bota.
Dwóch midlanerów, dwóch dżunglerów idzie tutaj na mida walczyć, bo tu naprawdę jest win condition potężny. Diana jest na midzie. No po prostu obaj ogarniają, nie? Że trzeba teraz przyjść, pomóc temu Yasuo, dopuszować linię. Yasuo teraz się cofnie i pięknie. Graves zaorany fleszyk przed tym serduszkiem. Ahri ma Ignite'a. I jakby dała Ignite'a, to chyba by zginęła Diana, nie? 130, o, 130 true damage'a, to w sumie by nie zginęła, bo Ahri ma dopiero czwarty level, to jest ciekawe. No okej, 44 farmy, 2-0, Diana i Yasuo nafidowani. <laughs> Kurde widzowie, no teamfighty to będą potężne. Zwróćcie uwagę, on nie czeka na całe HP, żeby mu się odnowiło, bo dżungla jest tak zrobiona w lolu, <laughs> że jak jesteś dżunglerem w sumie, to farmiąc tą dżunglę, to się bardziej leczysz, niż to ci zabiera damage. Także to jest ciekawe. Chociaż niektórzy midlanerzy, właśnie tutaj ten Yasuo, tak, no ma więcej HP, ale nie ma też full HP. To jest naprawdę częste zjawisko po prostu, że ludzie w wyższej dywizji nie czekają, aż się załaduje całe HP, cała mana, tylko im po prostu zależy, żeby być szybciej na linii, na pozycji. Dobra, Drake zrobiony, jesteśmy Dianą, to to się bardzo szybko robi. Jest łuk cały kupiony, dodatkowo książeczka poszła. Wrajty przeciwnika, no. Diana i Yasuo naprawdę są mega nafidowani, wygrają każde 2 na 2. Ale kurde, Yasuo dostał niezły wiep. Teraz, nie? Trzeba się wycofać. Diana nie będzie się wbijała. O, chyba że coś takiego Grace'ik zrobi. Graves nie ma nic. Graves ma dasha, okej. Dianka się wbija, Janna podchodzi, za niedługo będzie i łatwy kill dzięki killing spree dla Diany i moja dżungla, ziomeczku. To, że zginąłeś, to twoja wina. Ja ci teraz będę po prostu wszystko zabierać. Będzie redzik zrobiony, będą golemy. <clears throat> I co potem? Nie, golemów nie będzie, okej. Też zauważyłem, że właśnie on nie lubi golemów, nie wiem czemu. Na przykład jak gra Gravesem, to była taka gierka, gdzie praktycznie w ogóle ich nie robił. Tutaj myślę, że będzie robione Blue i Gromp razem, prawda? Właśnie ustawia się takie Q, żeby Grompik przyszedł. No i z pasywki, żeby dwóch zaatakowała, ale patrzę, że na bocie jakiś diving ma być, nie ma, to wraca robić dżunglę dalej. Okej. Dobrzy dżunglerzy oczywiście reagują na takie sytuacje, to nie jest tak, że nie wiem, robisz grompa, a w tym czasie twój AD carry jest dive'owany i ty masz to w dupie, bo robisz grompa, nie? Nie, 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 tak nie może być. A dwa minionki jakieś, nie sfarmi to. Lepiej po prostu zrobić sobie wrajciki.
Okej. I recall do bazy, 1600 golda. Zostawię sobie reda, zostawię sobie te golemy. Ciekawe, chyba ma idealny, właśnie, ma idealny hajsik, żeby złożyć sobie na shortufa i dopiero wtedy sfarmię swoją górną dżunglę. Ewentualnie będzie walił tą górną dżunglę i po prostu zrobi sobie Heralda, prawda? Grejsik właśnie jest tutaj, bo go słychać przez tego spektatora. Tak, dokładnie. Robi Heralda. Yasuo to widzi, dobrze, że podszedł. Ten już Redzika to robi praktycznie w sekundę. <clears throat> No i jest walka o Heraldzika i ta Gwen również sobie zaorała swojego midlanera. No i dzięki za Heralda, Grejsik. Wszystko jest dobrze. Jego teamek, kurde, wszyscy wygrywają akurat. Ahri tutaj coś jest denerwująca. Kurde, mimo 0,4 to i tak zadała Yasuo z pół HP. To jest dosyć interesujące. Aż się napiję Monstera. O tak, kurde, jeszcze mi dropła <laughs> kropelka gdzieś do nosa. <laughs> Idealnie się sprawdza przed dive'ikiem. Grejsik oczywiście bierze farmę. Jakby te miniony podeszły do tureta, to ten divik jest easy bardzo. Ale i tak walą turet, bo turet ma mało HP z tym Heraldem. Gravesem się jakoś nie za bardzo przejmują. Graves chyba uciekł gdzieś tam, nie? Na dół. No właśnie, Graves jest tutaj. No i raczej nic nie mogą zrobić niestety, bo są za bardzo do tyłu. No okej, Diana 3-0-81 farmy i Relka niestety Q nie trafione. <clears throat> Ale dalej będą próbować. Czerwony trinket zespotował tutaj Warda Irelia. O wszystkim wie, wbija się na Gwen. I ładnie Irelia gra. 1 za 1, 1 za 1. Ładnie Irelia zagrała, bardzo dobrze. <clears throat> W takiej sytuacji zrobić 1 na 1 to naprawdę WP. Dobra, sfarmi sobie jeszcze jednego wave'a. Kurde, ale on będzie wyfarmiony 93 minionki, jeśli to wszystko sfarmi. I chyba zmisował jednego, to ma 92. Okej, Yasuo 1 za 1, ale to już niestety nie jest worth, bo Graves dostał 600 golda i na bocie. Na bocie też jakieś wymiany, ale tak Kench dostał 2 kile. To może nie jest to aż takie złe. Drake wstaje, niestety nie wiem za ile dokładnie. Mid jest spuszowany? Okej. Dobra. No i fajnie, że to farmi. Jakbym ja był dżunglerem, to bym sfarmił sobie w righty i w ogóle wszystko. I właśnie bym nawet nie pomyślał, że można teraz farmić mida, wziąć plate'a i jesteś jeszcze bardziej do przodu z goldem. Trzeba wziąć krabika, bo za niedługo będzie Drake. A teraz wszedł patch. To jest patch 12.14. <laughs> I te Drake'i dają więcej, więc trzeba się bić o te Drake'i. Krabik przygotowany. <clears throat> Żeby była jakaś wizja. Dobrze, dobrze. On chyba z Q nie trafił w Grompa <laughs> teraz, ale spoko.
Jakoś dużej różnicy to nie zrobiło. Drake właśnie się zrespi za mniej więcej 10 sekund. Jest tutaj 4. Gwen nie ma TPK, Irelia również nie ma TPK, więc będzie sytuacja 4 na 4, ale oczywiście oni mają giga przewagę. No, Graves jest praktycznie zone-shotowany, Diana plus Yasuo combo. No po prostu pięknie, ślicznie, zajebiście. Nina spuszowała bota i Drake jest za darmo. Nie ma się czym tutaj przejmować. No i zobaczymy, jak utrzyma swoją przewagę. On na razie ma <laughs> 2700 golda. No kurde, pięknie. Zobaczyłem, że w tej grze inaczej, w patchu 12.14, czyli w patchu, który właśnie teraz jest i obowiązuje, Sunfire, czyli ten item pod tanka, gdzie teraz każdy składa, bo był mega silny, to i tak mimo wszystko Diana złożyła w tej grze. Mimo że tam dostały jakieś zmiany, że mniej damage'a zadaje, ale jeśli jesteś tankiem, to zadajesz więcej damage'a, bo to jest zależne od twojego maksymalnego zdrowia. Ale mimo wszystko ten ziomeczek Zyp, czyli Bo, <laughs> złożył ten item, także możliwe, że jest dalej silny. Ale botlane, kurde, wygrywa, tak? Ken 4-0. Może być takim potworkiem. O właśnie, Tabi, Bami Cinder i jeszcze Mejajka została zakupiona. Dużo golda wydane, także naprawdę jest mega potężny. 10. level, Gresik 8, w tym czasie Gwen zrobiła 1 na 1 na Irelce. Na topie to jest totalny roller coaster, nie? Kto wygrywa 1 na 1. Blue? Czy będzie robione? Bo chyba tam na bocie raczej nic nie zrobi. Chyba że z Yasuo czy coś przeciwnicy wiedzą o tej Dianie. Teraz nie wiem, czy kurde... A, akurat się cofnęła Jinx, kurczę, trochę unlucky. No dobra. Więc coś tam szuka Grejsika, ale raczej się nic nie doszuka. Teraz nie wiem, co on robi. Teraz to jest psychopatą <laughs> totalnym. Na co on czeka? Na przeciwnego bota? Albo play typa. O, jest tak Kench. Ale chyba się tutaj nic nie stanie. Okej. No to jest trochę dziwne, co się dzieje. Musi teraz obronić, okej. Nina po prostu skoczyła se. No nie wiem, to było dziwne, tak szczerze. <laughs> Ale może miał jakiś tam swój plan, żeby po prostu jakoś Jinx zone-shotować czy coś. Może coś tam z plate'ami, nie wiem. Blue i Grompik oczywiście robiony razem. Widzowie, ja już tego nie muszę mówić. Jak widzicie Blue i Grompa robionego razem, to wy musicie po prostu zrobić takie <laughs> Po prostu takie Bo to jest oczywiste, że takie coś się robi <laughs> razem. I teraz 4 na 3, tak, Gench wywalił Yasuo poza ścianę. O, ja pierdzielę, ładnie, ładnie. Obaj sfleszowali Diana i Yasuo. Bardzo ładne combo wyszło. Ślicznie, pięknie, zajebiście.
I Grejsik tam kupuje trochę czasu dla teamu, ale nic nie zrobi, bo on jest tak do tyłu. Chociaż kurde, ty trzy osoby się wywaliły. Jak to się stało w ogóle? Diana oczywiście wszystko wyczyści, bo jest mega do przodu. Ale ja pierdzielę, ty, przeciwnicy pokazują pazur, nie? Ale <laughs> kurde, to wygląda właśnie jak, nie wiem, jakby grał na cheatach, bo jakby grał w Silverze czy coś, a to jest gra w Challengerze, a on sobie tak robi 8-0, 147 farmy, tak jak mówiłem, 9 albo 10 farmy na minutę. Tankuje turet, ma totalnie to gdzieś, bo i tak będzie recall. No właśnie, 2600 golda po raz kolejny. Będzie cała Sunfire'ka kupiona, ale tak ten zespotował. Może 1 na 1 zrobić, ale chyba Jinx będzie za niedługo czy coś. Chyba jednak nie, chyba jednak nie, Jinx trochę później padła, no tak. Tak Kench padł o wiele wcześniej, więc <laughs> po prostu zabił tak Kencha. No okej. Ja bym tego bota jeszcze w sumie dopuszował, ale chyba jednak to by było zbyt greedy, nie miałby czasu. Dobra, Sunfire'ka cała i tutaj jakiś Giant Belt i nie wiem do czego. Co się potem składa na Dianie? Ale kurde, jest mega tankowaty, 2700 HP i tyle damage'a.
Double kill.
Jinx zrobiła double killa, okej. Czyli przeciwnicy jakieś tam oro robią, nie? Mimo wszystko botlane z przeciwnego teamu jest silniejszy. I w sumie top lane, ja bym powiedział, że tak porówno, chociaż chyba Gwen ma Lethal Tempo. Słyszałem, że Lethal Tempo jest gorsze w lejcie. Więc zobaczymy. On tutaj szuka dżungli i niestety jest złapany przez Taken. O ja pierdzielę. Jak to się skończy ulti? I Nila... On jeszcze...
Double kill.
Nie no, FF przeciwnicy. <laughs> Jeśli teraz go nie zabiliście, to już go kurde nigdy nie zabijecie. Ja pierdzielę.
Blue team's turret has been
Okej, chyba po to kupił właśnie tego Giant Belta, żeby mieć dodatkowe HP i to przeżyć. <laughs> Ja nie mogę, ziomek. Masakra. No to jest po prostu totalna dominacja. To nie jest challenger, to jest właśnie jak jest silver i następny poziom to jest gold, nie? To jest challenger i następny poziom to jest właśnie ten gościu, tylko co by było następnym poziomem? Nie wiem, challenger 2? Czy coś? Nie wiem, challengerer? Bo to tak wygląda. Jakbym pokazał wam tą tabelę, to byście pomyśleli sobie, o Boże, jaki smurf, nie? Smurf niszczą grę. Nie no, to jest challenger po prostu. <laughs> Gra w challengerze, masakra. Ma najwięcej farmy z całej gry jako jungler.
Ojejku. To panie puszuje. Ja bym puszył, ja bym puszył. Ja chcę mieć więcej pieniążków. 2100 golda. Jaki będzie jego następny item? A, no właśnie, Demonic Embrace, bo to też jest bardzo fajne combo. Tu jest napisane, że dodatkowy gain 2% z jego HP na AP, czyli dostaje teraz dodatkowo 23 AP. Jeszcze dodatkowo jest mega tankowaty, bo tam dostaje 450 HP. I tam jeszcze dodatkowo zadaje dodatkowy damage, który tam podpala przeciwników. Kurde, no ten item jest silny. Jak się katą gra pod tanka, to też się właśnie składa Sunfire'kę i później Demonic Embrace, bo to jest dobre combo. <clears throat> Na Cho'Gacie się to składa. No jak Cho'Gath dostaje ze swojego ulta dodatkowo HP, no to oczywiście ten itemek Demonic Embrace bardzo dobrze się kombi. 18 minuta 43 sekunda, ale już wszyscy wiemy, że raczej drużyna czerwona po prostu wygra. No z tą Dianą ciężko przegrać. Jakby się zamienili dżunglerzy. Kurczę, to chyba by niebiescy mieli większą szansę w sumie, ale jak jest w czerwonym teamie, to jest stomp totalny po prostu. Chociaż teraz Gwen się wywala, w sumie Irelka też się wywala, jakieś 1 za 1 było. Nie wiem, no ciekawe. Okej. Jak tam to dalej wygląda? Gwen się tepa na plecy, Yasuo się bije na przeciwnego bota i niestety nie dałby rady 1 na 2, bo ale flashyk i ulti. No i pięknie. <clears throat> Botlane. Nie, botlane to w sumie był win condition dla drużyny przeciwnej, jak oni zginęli, to już nie wiem. No w sumie chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy mają jeszcze jakąś nadzieję, ale chyba nadzieja to już dawno się <laughs> skończyła. Już jej nie ma po prostu. 200 farmy przed 20 minutą właśnie zostało wbite i co? No i Baron po prostu, nie? Mamy tak nafidowaną Dianę, mamy bardzo szybkiego Barona, 25 staków na Mejai. Ja pierdzielę, no pięknie, widzowie. To będzie za niedługo po prostu koniec gierki. <clears throat> Tepek tam, Irelka coś robi, ale... Ojejku, <laughs> Gwen is immune. <laughs> Ulti skontrowała po prostu. Dobra. Zrobią baronka. Jaki będzie następny ruch? Tam jakiś herald randomowy, raczej nic nie zrobi. Nie cofa się nawet do bazy, mimo że ma 2000 golda. Po prostu chce skończyć tę gierkę i jak najszybciej. Leci na mida. Siema, siemanko Ari, co tam u ciebie słychać?
No bo na topie Gwen robi swoje. O, i trafiło z Q. Nice. Aszka, Ahri też musi odultować, żeby się uratować, ale co z tego, że Ahri siebie uratuje, skoro nie uratuje Nexusa. Grejsik tam coś próbuje, ale niestety, no, są za słabi po prostu, żeby przydefować. Może Grejsik coś by tutaj zrobił więcej z Heraldem. No ale to by było tyle, widzowie. Taka gierka, 16-0, totalne oro. Więc dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Trzymajcie się i cześć. Uśmiechnij się, byczku, bo masz naprawdę super cudowny uśmiech i w ogóle jesteś koksem totalnym, ziomeczku.
Red team's turret has been destroyed.
Ja cię uwielbiam.
Blue team's turret has been destroyed.
O, zajebiście. <laughs> Dobra, elo. <laughs>